Witajcie w kolejnym filmie. Zapraszam na wspólne wejście na Kołowy Szczyt w Tatrach Słowackich. Wysokość dwa tysiące czterysta osiemnaście metrów nad poziomem morza. Ten najmniejszy szczyt pośrodku, taki niepozorny, to właśnie Kołowy Szczyt, na który się udajemy. Wchodziliśmy początkiem września przy bardzo dobrej pogodzie, jak widać. W takich warunkach wejście na szczyt nie nastręczało większych trudności. Dla osób, które mają lęk wysokości, no to problemem mogą, może być kilka miejsc z ekspozycją. Naszą wycieczkę zaczynamy przy Zielonym Stawie Kieżmarskim, właśnie widocznym tam w dole. Tutaj zaczynają się pierwsze trudności, próg Doliny Dzikiej, do której musimy się dostać. Kiedyś były zabezpieczone łańcuchami, teraz zostały już tylko klamry. Nie jest to miejsce szczególnie trudne przy suchej skale.
Tutaj właśnie możecie zauważyć elementy, które pozostały tutaj po zabezpieczeniach, ponieważ kiedyś były tutaj łańcuchy, podobno jeszcze kilka lat temu. Teraz zostały już zdjęte, także zostały tylko w niektórych miejscach kotwy, które właśnie, do których właśnie te łańcuchy były zamocowane. Także trzeba radzić sobie samemu, ale jest dużo chwytów. I tak jak mówiłem, przy suchej skale nie powinno to nastręczać trudności. To jest miejsce tak zwany trawers Jakubowych Spadów, ponieważ musimy się dostać do Doliny Jastrzębiej. No i właśnie ten trawers to jest moim zdaniem najtrudniejsze miejsce do pokonania, ponieważ no mamy tutaj dość sporą ekspozycję i jest tu taka dosyć wąska półka skalna, ale mamy tutaj łańcuchy, łańcuch i linkę stalową, którą możemy się asekurować, także jeśli ktoś zaznajomiony jest z, z wysokością, to nie powinno to też stanowić jakichś większych trudności. I tutaj już jesteśmy dalej, pokonanie, pokonaliśmy Jakubowe Spady, dostaliśmy się do Doliny Jastrzębiej. Tutaj przed nami takie żebro do pokonania, ale nie jest ono jakieś trudne.
Tutaj w zasadzie już po pokonaniu tamtych trudności, trawersu i tego żeberka, po drodze to w zasadzie nie ma już większych trudności. Samo dojście do szczytu jest bardzo przyjemne po dużych blokach skalnych, tak jak tutaj widać. Nie ma tutaj już ekspozycji tak naprawdę. No i jesteśmy na szczycie. Tam gdzieś widoczna Łomnica. Tutaj Dolina Kołowa, Kołowy Staw, a tam w oddali ten drugi z prawej to Hawrań, najwyższy szczyt Tatr Bielskich. I schodzimy w dół z powrotem Doliną Jastrzębią. W dole tam właśnie widać zielony staw przy schronisku.
Zejście częściowo po, po piargach, ale nie nastręcza jakichś większych trudności. W dolnej części to już raczej takie mniejsze kamienie. Idzie się całkiem przyjemnie. Można po drodze zaczerpnąć wody. Tak naprawdę na tym szlaku wody nie brakuje.
He. Rogat. A gdzie masz drugi róg? Gdzieś zgubiła? Tak? Cześć. Idziecie trawersem? Aha.
No i to już w zasadzie końcówka wycieczki. Zielony staw Kieżmarski. Tam dalej widać schronisko przy Zielonym Plesie właśnie. Dojście do tego schroniska od parkingu Biała Woda to około dwóch godzin, ale można szybciej. Myśmy chyba weszli w godzinę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!